Cześć kochani, witam Was w 14. odcinku z otwierania kalendarzy adwentowych. W Horse Clubie mamy kolejne takie małe okienko. Kurczę, ja nie umiem wyciągać rzeczy z tych okienek, ale nieważne. W dzisiejszym okienku mamy słomę, ewentualnie siano, chociaż dla mnie to jest bardziej trawa, bo to jest taka zielona kostka i mi to przypomina trawę. Wiem, że niektórzy na to mówią siano, ale <laughs> dla mnie to jest bardziej trawa, no bo jest zielone. Po prostu to taka ususzona trawa, którą w sumie też się daje koniom. Nie tylko siano jedzą konie, więc no, takie coś też istnieje. To jest w takiej odnowionej formie, jak widać jest już złożone. Wcześniej takie coś musiałam składać, jeśli chodzi o siano, i było już w jednym z okienek. Więc mamy teraz takie dwie kostki, jak widać jedną siana, a drugą trawy. Będę to tak nazywać, bo najbardziej mi pasuje. Dajcie znać, jak wy nazywacie te akcesoria. I jestem zadowolona z tego okienka. Bardzo ładnie ta kostka jest wykonana, ma szczegóły. Ta druga zresztą też, jak widzicie. Wiem, że te odnowione wersje niektórym osobom się nie podobają. Oczywiście poprzednie kostki siana i trawy były lepsze, nie ukrywajmy tego. Były o wiele bardziej szczegółowe i realistyczne. To są takie bardziej zabawkowe, ale nadal jakieś detale mają, więc mi to aż tak bardzo nie przeszkadza. I okienko numer 14 w Farm World. Kolejne takie małe. I w tym okienku mamy kubek. Tak, taki malutki kubek w kolorze srebrnym. Jak widać, trochę się świeci. Ma też rączkę, tak zwane uszko. I na pewno za to łóżko może trzymać nasz ludzik. Jeden taki kubek już mam w kolekcji z innego kalendarza. Na pewno przyda się drugi do takich właśnie scenek z ludzikami. Choć może dla koni też kiedyś użyję, bo czasami wykorzystuję takie rzeczy dla ludzi, też dla figurek koni, więc może się przydać. Chociaż to jest dosyć małe, ale znajdę na to jakieś zastosowanie. Więc bardzo fajne okienka dzisiaj były, bardzo fajne, przydatne akcesoria. Jeśli chodzi o kubek, to może nawet go wykorzystam w świątecznym filmie. Zobaczycie.
Dzisiaj na kanale opublikowałam jeszcze jeden film. Niestety wywołał on niezłą burzę. Ta sytuacja zdenerwowała nie tylko mnie, ale też moich widzów i hejterów. Znalazły się osoby, które uczepiły się tego, co zrobiłam. Słuchajcie, wiem, że może przesadziłam i nie powinnam tego robić, ale jestem osobą wrażliwą i nie życzę sobie, żeby ktoś kradł moją nazwę. I może ta młodsza osoba chciała zwrócić swoją uwagę, chciała, żebym ją zauważyła, ale mogła po prostu napisać komentarz do mnie z czymkolwiek, a nie zgapiać moją nazwę i liczyć na to, że to zauważę. Niestety zauważyłam i nie podoba mi się ta cała sytuacja. Jestem naprawdę wrażliwą osobą i czasami reaguję za ostro, więc takie jest po prostu moje zachowanie, moja osobowość i nawet jeśli komuś się to nie podoba, to musicie to uszanować. Ta sytuacja naprawdę mnie zasmuciła i też zdenerwowała na tyle, że tak zareagowałam z tym filmem i w komentarzach. Będę się z Wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków z otwierania kalendarzy. Pa, pa!